Siemanko widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić zbliżenie do obiektu. Zapraszam! Wybieramy sobie grę, miejsce, gdzie chcemy to zrobić. Ja to pokażę w grze. Jak już mamy to, gdzie chcemy to zrobić, to nagrywamy to miejsce. Odpalamy CapCut. Dodajemy ten plik film i robimy coś takiego. Wybieramy fragment filmu, gdzie jest obiekt, który chcemy przybliżyć. Klikamy w ten plik i w wybranym momencie klikamy podział. O tutaj, gdzie jest kółko. I w drugim miejscu, gdzie chcemy zakończyć zbliżenie. I mamy ten film tak podzielony. O tutaj. I teraz właśnie w to klikamy. I też klikamy ten prostokąt. Możemy nim ruszać i właśnie przybliżać. Przybliżamy na wybrany obiekt. Ja wybrałam księżyc. I teraz tak już to zostawić, jak chcecie. Tak drugi raz zrobić. To wiecie jak. I eksportujemy. I koniec na razie.